Witam, witam. Czy warto dzisiaj inwestować w tych czasach e, kowida, czy e, marketu, gdzie krwawi nam ostro? Czy warto w niego inwestować, czy nie? Czy w akcje, czy nie? E, I czemu inwestować i ile? O, tyle tylko powiem, tak? Moje zdanie jest takie, tak? Warto zinwestować, ponieważ inflacja w tym roku poszła i pobiła rekordowe w ogóle skoki, tak? Ostatnia taka inflacja była w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, gdzie e, była ponad e, pięć do sześciu procent, tak? Żeby uniknąć inflacji, e, bym polecił inwestycje w Bitcoin albo w Ethereum, tak? W dwie największe kryptowaluty, które mają około e, prawie tu trylion, kurde, dolarów, tak? To tyle, co Apple ma, tak? A to tyle ma, co, kurde, Google, tak? I Apple praktycznie one mają, tak? To są dobre fundamenty, dobry ekosystem, tak? I może tutaj. A jak ktoś w ogóle nie chce i nie lubi kryptowalut, to zawsze można ściągnąć eToro, tak? I zainwestować po prostu w Index Fund, albo w Google, albo w Facebook, tak? I na tej właśnie aplikacji tutaj łatwo jest sobie ściągnąć, za, zainstalować w telefonie, tak? I można sobie kupić akcje, tak? I jak tutaj widzimy, Ethereum skoczyło sto dwadzieścia osiem procent w górę, może w tym roku się urośnie nawet dwadzieścia procent, ale jak już urośnie na dwadzieścia procent, to już inflacja nam nic nie zrobi, tak? Nasze pieniądze będą ulokowane, a innym jeszcze sposobem na ulokowanie pieniędzy jest oczywiście kupienie działki czy domu, tak? I po prostu nie trzymanie pieniędzy na, na koncie, tak? Bo to jest po prostu złudne, pieniądze na koncie tracą wartość i cały czas po prostu one uciekają nam procenty, tak samo jakbyś otworzył wódkę i postawił na stoliku bez zakrętki, tak? I wódka byłaby się stała woda za jakiś czas, tak? To samo się dzieje, to samo z naszą kasą w, na koncie bankowym, tak? Też się ulatniają w cholerę, tak? Bo wszystko idzie w górę, tylko to złudna liczba. Milion złotych to milion złotych, tak? A z dziesięć lat milion złotych to już nie będzie tego milion złotych, co teraz, tak? I tutaj właśnie trzeba się w, e, przed tym uchronić i radzę inwestycje w kryptowaluty albo w akcje i obligacje. Na razie, miłego dnia.